Kiedy wiele, wiele lat temu po raz pierwszy odwiedziłem krakowską galerię Andrzeja Mleczki, położoną w bocznych uliczkach obok Starego Rynku, zobaczyłem rysunek, który od tamtej pory bardzo często przychodzi mi do głowy, który bardzo często mi się przypomina. Wtedy, jako uczeń liceum, nie miałem jeszcze kasy, żeby kupić sobie jakiś kubek, jakąś koszulkę czy bluzę z, z nadrukiem związanym właśnie z tym hasłem, ale kilka lat później, kiedy już zacząłem zarabiać własne pieniądze, poszedłem tam, będąc w Krakowie, i kupiłem sobie właśnie koszulkę z tym nadrukiem. Dziś zmodyfikujemy nieco to, co mistrz Andrzej wyrysował na tamtej koszulce, ale temat będzie bardzo podobny. Jaki to rysunek? No właśnie ten. Są takie chwile w życiu żółwia, że musi komuś dać w mordę. Zapraszam. Cześć, tu Radek Pogoda. Witajcie w pogodnych szortach, nagrywanych znowu w warunkach polowych. Biuro jeszcze nie wybrane, jeszcze nie załatwione, studia nie ma, nagrywać więc będę w najbliższym czasie w miejscach przygodnych, czy to będzie samochód, czy jakaś salka konferencyjna u klienta, czy tak jak teraz choćby moja własna domowa sypialnia. Grunt, żeby wiatr nie wiał, grunt, żeby wilcy nie wyli, grunt, żeby dało się tego słuchać, a nawet i spojrzeć na to, co widać na ekranie. Rysunek, o którym mówimy, ten rysunek, że są takie chwile w życiu żółwia, że musi komuś dać w mordę, w przypadku tego, o czym będziemy dzisiaj mówić, warto by troszkę zmodyfikować, bo to hasło, że chętnie dałoby się komuś w pysk, jest jak najbardziej na miejscu, natomiast zanim się temu komuś w pysk przyłoży, wypadałoby tam dopisać jeszcze akapit, a nie mówiłem. A nie mówiłem odnosi się do tego, o czym rozmawiamy od ostatnich dwóch tygodni, oczywiście o tematach związanych z powodzią, bo w odróżnieniu od wielu mediów ogólnopolskich ja o temacie powodzi nie zapominam. Tam na południu, dosłownie sto kilometrów stąd, ludzie cały czas walczą ze skutkami tej wody. A jak popatrzymy na północ, wzdłuż biegu Odry, mamy nadal sytuację, w której na wałach leżą worki, w których nadal mamy wodę porozlewaną po tym, jak Odra przeszła przez ten teren dosłownie kilka czy kilkadziesiąt godzin temu. Mamy nadal sytuację bardzo poważną. Jeśli chodzi o powodzian i ten nawiązanie do rysunku Mleczki, nie bójcie się, ono nie jest aż tak niestosowne, jak w tym wypadku chciałbym Wam pokazać, bo mówimy o sytuacji związanej właśnie z zarządzaniem bezpieczeństwem powodziowym kraju, z tym, w jaki sposób zarządzane są państwowe instytucje, państwowe firmy, czy choćby spółki Skarbu Państwa. Do nagrania tego materiału nakłoniło mnie to, co wydarzyło się w ciągu ostatnich dosłownie dni czy godzin w Totalizatorze Sportowym. Myślę, że jeśli ktoś z Was obserwuje jakiekolwiek media społecznościowe, szczególnie te, które dotykają choćby trochę tematów polityki, zdajecie sobie sprawę, co się tam wydarzyło. W Totalizatorze Sportowym nastąpiło to, o czym mówiłem od samego początku moich opowieści powodziowych, a mianowicie nastąpił skok nowego gangu politycznego na władzę, którą trzymał stary gang. Zaczęło się to wyrywanie stanowisk, wyrywanie pieniędzy, wyrywanie kontraktów.
Bo nie czarujmy się, wraz ze zmianą dyrektora, kierownika czy człowieka, który jest odpowiedzialny za pewien kawałek biznesu takiej instytucji, takiej firmy, spółki Skarbu Państwa czy jakiejkolwiek innej organizacji, która w rękach polityków z typu i ze sposobu, w jaki funkcjonuje polskie państwo, się znalazła. Oprócz zmiany tych ludków, oprócz zmiany tych osób, które pobierają niemałe pensje, mają służbowe gabinety, samochody, telefony, przeloty, przejazdy, noclegi, wyżywienie i wiele innych rzeczy na nasz koszt. Tam oczywiście zmieniają się wszystkie kontrakty, dostawcy usług, zmieniają się ludzie, którzy robią reklamę, którzy dbają o przeloty, którzy dbają o to, o tamto, o siamto. Każde takie stanowisko w każdej takiej firmie, instytucji czy spółce Skarbu Państwa wiąże się natychmiast z ogromnymi przychodami, z ogromnym strumieniem pieniędzy, który płynie w stronę krewnych i znajomych królika, tego nowego królika na nowym miejscu, a nie tego, który był do wczoraj, tego, który był do zeszłego tygodnia. Jak pamiętacie nasze rozmowy na temat Wód Polskich, tego głównego zarządcy infrastruktury wodnej, no w tym wypadku przeciwpowodziowej, przynajmniej po części, na terenie Dolno, Dolnego Śląska, na terenie Opolszczyzny czy Kotliny Jeleniogórskiej, Kotliny Kłodzkiej, mówiliśmy tylko o zmianie samej pani prezes. Mówiliśmy o tym, że tam duże zmiany kadrowe się od-, wydarzyły, że większość menadżerów, którzy mieli odpowiedzialność za przygotowanie, za przewidywanie, za ustawienie całego ciągu zdarzeń, które dotycz-, dotykają rejonów zalanych wodą, te osoby zostały pozwalniane, te osoby poszły na urlopy, u-, zostały wypchnięte gdzieś tam ze swojej roboty, bo już nowi ludzie nowego gangu te miejsca chcą zajmować. Dokładnej sytuacji w Wodach Polskich nie znam. Ja będę tą sprawę na pewno gdzieś tam sobie prywatnie badał, żeby dowiedzieć się, jak bardzo blisko byłem prawdy. Natomiast na temat totalizatora sportowego, spółki bardzo podobnej charakterem, bo również traktowanej przez wszystkie poprzednie rządy jako folwark, jako koryto, jako to coś, co służy do napełniania portfeli, napełniania brzuchów i uspokajania chorych z ambicji współpracowników partyjnych. Na temat spółki z totalizatora sportowego trochę informacji samo do mnie przypłynęło. Grzechem więc byłoby nie skorzystać z okazji, nie pokazać, jak ten proces wygląda. I tu jest też rzecz bardzo ważna z mojego punktu widzenia. Rozmawiamy o totalizatorze sportowym, rozmawiamy o firmie, która charakterem, która swoim przeznaczeniem, celem jest zupełnie inna niż Wody Polskie. Nie bierzmy więc tego jako wyrocznie, jako informację jeden do jednego, że tak samo dokładnie jest w spółce Wody Polskie. Ja to spróbuję sobie gdzieś tam zbadać, ale popatrzmy na pewien mechanizm. Popatrzmy na mechanizm, który z mojego doświadczenia z roku dwa tysiące szesnastego dokładnie tak samo wyglądał w drugą stronę. I to jest uwaga, i to jest prośba do tych z Was, którzy moje rozmowy czy nagrania dotyczące dzisiejszego rządu Donalda Tuska, tej zbieraniny bodajże siedemnastu partii, partyjek i jakichś dziwnych ugrupowań w jeden mm, kłąb, który nazywamy tą, powiedzmy, koalicją obywatelską z przyległościami, Ten, ta zmiana nie jest niczym wyjątkowym. Ja z równą przyjemnością przez ostatnie lata strzelałem za każdy gruby błąd, za każde grube przewały, za każde grube niedopatrzenia, kompletną amatorkę, kompletne nieprzygotowanie do zajęć, do ludzi, którzy siedzieli w rządzie Morawieckiego, do ludzi, którzy chodzili na krótkiej smyczy od pana Kaczyńskiego i jemu podobnych. Dzisiaj strzelam do każdego rządu, który będzie. Co więcej, jeśli ten rząd kiedyś przejmą ludzie, choćby, nie wiem, z Konfederacji, czy z jakiejkolwiek innej partii, której jeszcze nie znamy, bo jeszcze nie została nam przedstawiona jako ten właśnie dopust z nieba, jako ten nasz nowy wybawca, jeśli tamten rząd, ten nowy, którego jeszcze nie znamy, będzie robił rzeczy zbrodnicze, jeśli będzie robił rzeczy skandaliczne, jeśli będzie robił rzeczy karygodne, moją rolą jest o tym mówić. Moją rolą jest pokazywać pewne fakty, pokazywać pewne, pewne mechanizmy, żebyśmy nauczyli się bronić przed ich skutkami. Wróćmy zatem, po tym bardzo długim wstępie, wróćmy zatem do tego, co wiemy na temat totalizatora sportowego. Kiedyś w totalizatorze sportowym przewagę znakomitą stanowili ludzie zasłużeni dla tak zwanego aparatu bezpieczeństwa. Jak popy-, poczytacie sobie albo popytacie sobie starych fachowców, starych dziennikarzy, ludzi, którzy od lat bawili się właśnie w dziennikarstwo polityczne, w dziennikarstwo śledcze, w takie dziennikarstwo na pograniczu wielkich pieniędzy, wielkiej polityki i wielkich machlojek, dowiecie się jasno i wyraźnie, że właśnie totalizator sportowy, wszelkiego rodzaju tego typu organizacje czy instytucje zajmujące się hazardem, zajmujące się grami liczbowymi, czy czymkolwiek, co wiąże się z działalnością nietypową, bardzo często padały łupem ludzi związanych ze służbami. Łatwo tam było spotkać absolwentów Akademii Sztabu Generalnego w Moskwie, łatwo tam było spotkać ludzi, którzy mieli za sobą studia prawnicze w Jeleniej Górze. Dla tych, co wiedzą, to wiedzą. Łatwo tam było spotkać osoby zasłużone w latach stanu wojennego oraz później w aparacie tak zwanej bezpieki wojskowej, bezpieki cywilnej. Tych wszystkich ludzi, którzy w dziwny sposób w bardzo krótkim czasie doszli do wielkich pieniędzy albo do wielkich pozycji właśnie w administracji. Tam było ich pełno. Tymczasem to trwało sobie swoje lata, ale przez ostatnie cztery, pięć rządów, bo tu nie mówimy o pojedynczych kadencjach, mówimy o cztery, pięć garniturów ludzi rządzących Polską, w takich instytucjach zaczęli pojawiać się też zawodowi politycy, zawodowi działacze, ludzie znani z tego, że są politycznie przydatni tym liderom gangów politycznych rządzących krajem. Jak dzisiaj, po zmianie, która nastąpiła dosłownie chwilę temu, wygląda kadra zarządzająca największą w Polsce organizacją czy instytucją, która prowadzi, organizuje, która jest, specjalizuje się w grach losowych, w grach, no, można powiedzieć pewnie na pograniczu hazardu. Ano mamy sytuację taką, że w totalizatorze rządzą dzisiaj były wójt, były wicedyrektor WODR-u, czyli Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Mamy byłego prezesa Okręgowej Mleczarni i kolegę Donalda Tuska z boiska. To jest informacja, którą przynoszę bezpośrednio z Twittera. Sprawdźcie sami, zobaczcie, o co chodzi. Mamy więc sytuację, w której naprawdę fachowcy najwyższej klasy, ludzie specjalizujący się w marketingu, w promocji, w prowadzeniu gier, w prowadzeniu tego typu biznesu doszli do władzy.
Tu oczywiście nabijam się i używam celowo takiego, a nie innego tonu, bo mamy świadomość, że ludzie, którzy naprawdę zarządzają danym biznesem, naprawdę zarządzają codziennymi działaniami, codziennymi ruchami takiej instytucji, to są absolutnie ludzie z niższego poziomu. Ci na najwyższych półkach to zawsze nadanie partyjne, to zawsze ludzie przynesieni w teczce, związani z władzą, która w danym momencie trzyma władzę, związane z tym gangiem, który władzę wyrywa z rąk poprzedników. Jeżeli popatrzymy sobie na to, co dzieje się w poszczególnych regionalnych centralach, w regionalnych oddziałach, mamy tutaj bardzo ciekawe rzeczy, bo tak naprawdę to są wszystko ludzie związani tylko z dwoma partiami. Mówimy o, ludzie, o ludziach, którzy, czy okej, powiedzmy trzema, no bo przecież Lewica to też partia, choć pewnie trochę mniej znacząca niż dzisiaj, niż była w historii. Mamy więc w tym momencie tak naprawdę miejsce, w którym swoje gabinety, swoje limuzyny, swoje apanarze znaleźli ludzie związani z Platformą Obywatelską, z Polskim Stronnictwem Ludowym i właśnie z Lewicą. Natomiast jeśli mówimy sobie o sytuacji, w której, która odbywa się w regionach, to musimy pamiętać, że Totalizator Sportowy ma trzynastu nowych dyrektorów. Nowych dyrektorów regionalnych, ludzi, którzy zajmują się tym biznesem, całym biznesem związanym właśnie z grami liczbowymi na terenie całego kraju. Tych trzynastu dyrektorów, według tego, co wiemy na temat organizacji, jaką jest Totalizator Sportowy, może liczyć na pensję rzędu dwudziestu tysięcy złotych, jak na sektor publiczny całkiem, całkiem niezły. I bardzo fajnie można obserwować siłę poszczególnych partii, siłę poszczególnych frakcji politycznych w ramach tego, co nazywamy gangiem Tuska, jeśli chodzi o rozłożenie i ilość takich dyrektorów zarządzających regionalnymi oddziałami totalizatora. W Lublinie i Łodzi szefami zostali lokalni politycy ludowców, czy to są w tym momencie radni ludowców, ludzie związani z P S L-em od wielu, wielu lat. W Kielcach, Rzeszowie po tym, po te stanowiska sięgnęli ludzie szeregów Platformy. A co ciekawe, w Gdańsku mamy człowieka, który znany jest głównie z tego, że jest lokalnym biznesmenem, dobrze ustawionym biznesmenem, ale przy okazji jednym z właśnie boiskowych kumpli pana premiera Donalda Tuska. Pan premier, jak wiemy, po tej całej akcji budowania orlików w całej Polsce, pan premier z przyjemnością spędza czas na boisku, haratając w gałę. Mamy więc do czynienia z sytuacją, kiedy krewni i znajomi królika, nie tylko krewni z układu partyjnego, ale nawet krewni z układu związanego z tak zwanym Gdańskiem, szeroko pojętym, znajdują miejsce w takich spółkach. Po co wam to opowiadam? Ano właśnie po to, żebyśmy zrozumieli, że dokładnie tak samo po każdych wyborach, które zmieniają skład rządu, które zmieniają skład koalicji, w których dochodzi do jakiegoś przetasowania na szczeblach politycznych, dokładnie takie rzeczy odbijają się właśnie w spółkach Skarbu Państwa, takie rzeczy odbijają się w tej rzeczywistości gospodarczej naszego kraju.
Wystarczy, że po jakiejś zawierusze personalnej, po jakimś skandalu, po jakiejś aferze, choć te bardzo rzadko skutkują zmianami personalnymi w rządach, jeżeli cokolwiek się dzieje w układzie partii, w układzie sojuszniczym, w układzie tych, tej koalicji, która w danym momencie rządzi krajem, natychmiast te zmiany przekładane są na składy personalne instytucji, organizacji, a nawet ministerstw, czy no, tych fragmentów Polski jako takiej odpowiedzialnych za nasze codzienne życie. Tu nie ma znaczenia, skąd się wziąłeś, tu nie ma znaczenia, jakie jest twoje wykształcenie, jakie są twoje umiejętności, jaką ścieżkę zawodową masz za sobą, jakie doświadczenie zdobyłeś. Tu liczy się tylko to, że jesteś kolejną cyferką, kolejną osobą na liście ludzi, których trzeba obsadzić na dobrze płatnych stanowiskach. Bardzo często, niestety, na stanowiskach, które nie tylko dają ci dobrą kasę, po prostu w formie pensji, w formie wynagrodzenia za pracę, którą wykonujesz, ale są to stanowiska, które pozwalają podpisać atrakcyjne kontrakty na realizowanie całej plejady, całego wachlarza usług na rzecz instytucji, którą w tej chwili reprezentujesz, co pozwala otrzymywać tak zwane obrywy. Obrywy, czyli sami wiecie co. Tak to działa. Tak to działało w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy dokładnie takie same rzeczy robił PiS z Solidarną Polską, wydzierając władzę, wydzierając spółki Skarbu Państwa, instytucje państwowe, ministerstwa, zarządy regionalne, zarządy wojewódzkie, takie, śmakie i owakie pozycje w swoją stronę. Dokładnie tak samo działa to w tej chwili od trzynastego grudnia. Jeśli tak samo było w Wodach Polskich, jeśli tak samo było w innych instytucjach, organizacjach odpowiedzialnych za cały system zarządzania państwem, cały system informacji dotyczącej zagrożenia powodziowego, jeśli tak samo było w lokalnych, na poziomie województwa, powiatu czy gminy, instytucjach odpowiedzialnych za wodę i tak dalej, i tak dalej, to mamy powód, czy mamy jedną z poszlak, albo właściwie inaczej, mamy poszlakę na jeden z powodów, dla którego Polska tak beznadziejnie przygotowała się do przyjęcia wielkiej wody w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Może o tym świadczyć to, co pokazał pan Bustowski na temat porządku w Jeleniej Górze, kiedy mając świadomość zbliżającego się niebezpieczeństwa, ludzie związani z zarządzaniem miastem i zarządzaniem miejskimi wodociągami w środę robią spotkanie sztabu kryzysowego, bo wiedzą, że idzie wielka woda, wiedzą, że idzie zagrożenie dla miasta, a w piątek, kiedy ta wielka woda jest już na progu, organizują bal na dwudziestolecie lokalnej miejskiej spółki wodnej, nie znajdując zawczasu czasu na to, żeby wartą sto milionów złotych oczyszczalni ścieków dla miasta zabezpieczyć przed zalaniem.
Bal się udaje, mamy świetne zdjęcia, mamy świetne filmy ludzi w kowbojskich kapeluszach, w sombrero, śpiewających piosenki, chodzących przebrani za kowbojów i tak dalej. A w tym samym czasie brak przygotowania na przyjęcie wielkiej wody doprowadza do tego, że Jelenia Góra dzisiaj nie oczyszcza swojej wody, zrzucając ścieki wprost do rzeki Bóbr. Mamy dzisiaj takich sytuacji na pewno wiele, wiele, wiele więcej, tyle tylko, że nie każda z nich jest nagłośniona przez ludzi takich jak właśnie Dominik Bustowski, człowiek, który w Jeleniej Górze zrobił z tego naprawdę pokazową wręcz sprawę. Temat powodzi nie przeminie, bo ludzie tam na południu cały czas muszą sprzątać, muszą odbudowywać swoje życie, muszą odbudowywać swoje domy. Nikt nie mówi głośno o tym, że rolnicy, którzy zebrali już swoje plony z pól, w tej chwili na, mają do czynienia z sytuacją, w której ich zbiory zostały zniszczone, bo zostały wypłukane albo zanieczyszczone w stodołach, w różnego rodzaju silosach i wszelkiego rodzaju innych budynkach gospodarskich. Nikt nie mówi o tym, że dziś rano we Wrocławiu było pięć stopni w plusie, a tam w Kotlinach Górskich prawdopodobnie koło zera, że już pojawia się szron, że nie da się ogrzać zamoczonych ścian, że nie da się zastąpić, nie mając pieniędzy, zniszczonych pieców, zniszczonych instalacji ogrzewania podłogowego, czy nawet ogrzewania tradycyjnego, że powybijane przez wodę czy przez drze- urwane drzewa okna same się nie wstawią, że za chwilę na terenach powodziowych znikną dziennikarze, ale problemy pozostaną. My też będziemy się zajmowali tematami powodzian, pomocy dla nich i tematami powodzi właśnie od tej strony przygotowania państwa polskiego, bo jak widzicie, Totalizator Sportowy, spółka skrajnie odległa, pokazuje nam pewne mechanizmy. Jak popatrzymy na wypowiedź byłego szefa Straży Pożarnej, jak popatrzymy na informacje, które płyną do nas od dołu, od ludzi zarządzających poszczególnymi regionalnymi czy nawet powiatowymi służbami pożarniczymi, służbami O S P, czyli tej Ochotniczej Straży, okazuje się, że państwo w dziwny sposób, sposób można powiedzieć niewytłumaczalny, nie przygotowywało się do zagrożenia o takiej mocy, mimo tego, że państwowe służby, bo wiemy to z wywiadu z jednym z odważnych ludzi z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, państwowe służby informowały rząd o tym, że naprawdę nie ma żartów, że tym razem to, co idzie, jest cholernie groźne, jest cholernie mocne. Ja będę się temu tematowi przyglądał. Jedna zmiana tylko w naszych ostatnich rozmowach, kwestie związane z tym, jaki bilans po stronie strat w ludziach mamy w tej organizacji. Ta sprawa mnie przerosła. Rozmawiałem na ten temat z paroma posiadaczami immunitetów, powiedzmy to tak szeroko, i zobaczymy, kto w tej sprawie pomoże, bo to, co wychodzi, robi się groźne. Będziemy się więc tym tematem zajmowali bardzo ostrożnie i na pewno nie ja osobiście i nie ja sam.
Póki co sugeruję Wam, śledźcie albo zróbcie sobie w wolnej chwili przegląd instytucji, które macie na przykład w swoim regionie. Zobaczcie, do jakich zmian personalnych doszło w czasie ostatnich sześciu miesięcy. Zobaczcie, ilu nowych dyrektorów mają instytucje państwowe, ilu nowych dyrektorów, prezesów, członków zarządu, członków rad nadzorczych, bo to jest bardzo cenne, mają wasze miejskie, wojewódzkie czy regionalne firmy, regionalne oddziały spółek Skarbu Państwa. Popatrzcie na te twarze, popatrzcie na tych, którzy odeszli, popatrzcie, jak bardzo często oni związani są z jednym albo z drugim gangiem politycznym. To, co wydarzyło się w Totalizatorze Sportowym, to przejęcie zarządzania firmą, zarządzania państwową instytucją przez nowy garnitur ludzi związanych z nowym gangiem politycznym, to niestety u nas norma. Chciałbym dożyć czasów, kiedy w zarządach takich firm, w zarządach takich instytucji, w tych zespołach zarządzających tą strategiczną, długoterminową wizją dla każdego z takich miejsc będą zasiadać fachowcy. Fachowcy, którzy będą każdą z tych instytucji popychali do przodu, będą dbali, aby przynosiła ona zysk, albo przynajmniej generowała najmniejsze możliwe koszty, które my musimy pokrywać jako obywatele, jako jej klienci, aby każda z takich instytucji dokładała przychód, dokładała pieniądze do naszej kasy, a nie tylko wyżerała je w sposób oficjalny od góry przez pensje, gabinety, limuzyny, biurowce i masę ludzi, bardzo często niepotrzebnych do niczego, ale oprócz tego jeszcze wyżerała je gdzieś tam spod stołu, spod lady, różnego rodzaju lewymi kontraktami. Będziemy się temu przyglądać. Póki co serdecznie Wam dziękuję za każdego lajka, za każdy komentarz, za każdą wpłatę na naszą zrzutkę, czy za postawienie nam kawy. Będziemy jak najwięcej materiałów starali się tworzyć, nawet w takich warunkach nietypowych, ale w każdym wideo najważniejsze jest audio. Myślę więc, że ten widok resoraków na ścianie, czy jakichkolwiek innych elementów naszej domowej, małej architektury nie stanowi dla Was wielkiego problemu. Zapraszam Was do zostawienia swojego adresu mailowego na stronie w w w kropka pogodne szorty kropka p l. Zostawiając tam maila, będziecie informowani o każdym filmie, w którym się pojawiam. Będę też Wam puszczał informacje o tym, jeżeli pojawię się gdzie indziej, bo w ostatnim tygodniu miałem w sumie cztery wystąpienia w różnych miejscach. Następne szykuje się już jutro i ja na jutro, na godzinę bodajże dziewiętnastą zapraszam Was na live'a, na kanał Agent Specjalny do Grzegorza Kusza, gdzie będziemy rozmawiali o tym, jak można najskuteczniej przygotować się na kryzys. Każdy kryzys. Radek Pogoda, Pogodne Szorty. Dzięki, cześć.